Yo, siemanko, ja jestem Wenek i dzisiaj przychodzę do Was no z naprawdę srogą paczką informacji o RTX-ach serii 5000 i to już jest chyba ostatni przedpremierowy news na ten temat, bo powiem Wam szczerze, wiemy już wszystko, włącznie niemalże z cenami. No okej, te ceny mogą się minimalnie zmieniać, jakieś tam drobne zakresy cenowe mogą się w jakiś sposób zmieniać, natomiast moim zdaniem generalnie większość cen pozostanie na bardzo zbliżonym poziomie do tego, co ja Wam dzisiaj przedstawię. To jest, wiecie, to są niuanse na zasadzie jakichś takich, że Nvidia będzie zaokrąglać, będzie robić cenę na zasadzie 999, żeby było to, wiecie, lepiej wyglądało, czy coś takiego. To będą tak naprawdę detale cenowe, ale skale, z jakimi będziemy się mierzyć wydatków, no to już dzisiaj Wam przedstawię. Na podstawie tego, to jest konfigurator komputerowy z UK. Tutaj dziękuję widzowi, jak to powiedzieć, oglądaczowi memu Krzysztofowi, dzięki wielkie za podesłanie i zwrócenie uwagi na to, bo pokazałeś mi tam 5090, ale oprócz tego w tym konfiguratorze można znaleźć też 5080, jeżeli chodzi o wycenę. I abstrahując od całego konfiguratora, sprawdziłem mniej więcej na konfiguratorze po cenach procesorów, bo to można zweryfikować, czy producent robi jakiś taki, jeżeli dodajemy kolejną rzecz, bo tutaj pisze, ile mamy do dopłaty, jeżeli dodajemy kolejny komponent. Sprawdziłem, czy producent robi coś takiego, że dolicza sobie jakieś, wiecie, takie do każdego komponentu jakiś swój narzut, swoją marżę. I wygląda na to, że nie, że prawdopodobnie do całości kompa gdzieś na końcu albo na początku dolicza, ale do każdego poszczególnie dodawanego komponentu nie dolicza tej ceny. W związku z tym ta cena, którą mamy tutaj podaną, jest jak najbardziej transparentna i powinna odzwierciedlać cenę końcowego produktu 1 do 1. I tak, w dziale karty graficzne mamy najtańszą kartę graficzną, jest nim Asus RX 7600. Ta karta jest wyceniona na jakieś 1200 zł. 1200 zł to jest jakieś 230 funtów. W związku z tym, jeżeli do RTX-a 5090 musimy dopłacić 2005 funtów, to jego cena będzie wynosić około 2200 funtów. Zaraz przejdziemy do złotówek. A z drugiej strony, i tutaj teraz mój błąd, bo jeszcze przed tym odcinkiem jednej rzeczy nie zweryfikowałem. Podatek na elektronikę UK.
20%. A, no więc jeszcze lepiej. 20%, my mamy na elektronikę 23%, więc 3% różnicy plus minus. No ale to nie jest w tym momencie aż tak istotne. Jeżeli chodzi o 4080, 5080, ją tu możemy znaleźć i dopłata do tej karty graficznej będzie wynosić, no gdzieś ją tu miałem, 1100 funtów względem tego RX-a. Co za tym idzie, że jej cena będzie wynosić 1300 funtów. Jak to wygląda, jeżeli przeliczymy to na złotówki? Jeżeli przeliczymy to na złotówki, to RX 5080, w ogóle zostawcie suba, jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, będzie mi bardzo miło, za łapkę w górę też. Widzicie, jak staram się rzetelnie te ceny przedstawić na podstawie takich naprawdę, no, takich lików legitnych. Jeszcze nigdzie nie widziałem, żeby ktoś to w internecie pokazywał, że jest ta strona, no poza Krzysztofem, który pokazał to mi. No ale dobra, złotówki. 5080, RTX 5080 to 1300 funtów, to jest jakieś 6700 zł. Z kolei 2200 funtów to jest jakieś 11 300 zł za RTX 5090, więc jak będą wyglądać te ceny? No i to już, co Wam powiedziałem na wstępie do tego odcinka. Generalnie taka będzie skala. Około 7000 RTX 5080, około 11 000 RTX 5090. I teraz tak naprawdę mogą się te ceny różnić plus minus, no nie wiem. Ja osobiście postawiłem taki, dzisiaj wrzuciłem post na Twittera, że RTX 5090 będzie kosztował 10 999 zł, jeżeli, mówię o polskiej cenie, jeżeli Nvidia nas lubi, albo kurs dolara względem złotówki będzie na naszą korzyść. Jeżeli będzie inaczej, no to będzie kosztował jakieś 11 499 zł. Wydaje mi się, że nie wiem, czy to polski oddział, czy jakoś to globalnie jest ustalane. Oczywiście będą chcieli wrzucić cenę na zasadzie 10 999 zł. No pytanie, czy będą w stanie wrzucić taką cenę, no bo to lepiej wygląda. To już nie jest 11 tysięcy, a 10 tysięcy złotych. Więc wydaje mi się, że to jest najbardziej prawdopodobna wycena tej karty graficznej w Polsce. Natomiast biorąc pod uwagę wyższy VAT na elektronikę i no, wszelkiego rodzaju takie niuanse, że nasz kraj jednak nie jest traktowany tak konkurencyjnie jak na przykład Wielka Brytania, no to wydaje mi się, że ta cena może być nawet 1000 zł wyższa i może wynieść 11 999 zł. I to jest chyba taka najbardziej prawdopodobna wycena RTX-a.
5090 i ona też skleja się gdzieś mniej więcej z tym, co ja Wam liczyłem na podstawie tego przecieku, który był z tych opublikowanych przez Acera komputerów. Więc no wydaje mi się, że już tą cenę ostatecznie mamy podaną. Jeżeli chodzi o 5080, to ta cena, tak jak mówiłem, też nam się skleja z tym poprzednim leakiem, gdzie Wam liczyłem dosłownie w poprzednim Techniusie była o tym mowa, też okolice 7000 zł, tak jak mówię, doliczając te podatki przeróżne i tak dalej, no to lądujemy na cenie 6999 zł, no albo identycznej wręcz cenie, jak wynosił pierwotnie 4080, czyli 7200 zł w Polsce, bo mniej więcej chyba taka była cena MSRP za nie superkę, ale za podstawową wersję RTX 4080, a teraz 5080. Stawiam, że ta cena w dolarach będzie identyczna, że Jensen wyjdzie i żeby to, wiecie, dobrze wyglądało marketingowo, Jensen wyjdzie, no i 5080, the greatest GPU ever for AI, my friend, will be very good for the same price as 2 years ago 4080. I wiecie, ze sceny to będzie wyglądać super. <laughs> The same price and better GPU, oh my friend, that's so good. Marketingowo, no tak trzeba. A potem powie, a teraz 5090 w pizdu drożej i płaćcie, ale to nie jest karta dla was, gracze, to jest karta dla profesjonalistów, którzy chcą robić w AI, ale nie stać ich na the newest, the greatest Blackwell i muszą kupić bieda wersję 5090 i na nim robić swoje AI, a Blackwelle są dla tych najbogatszych, czyli Meta, czyli Tesla, czyli Elon Musk i tak dalej. A wy wszystkie inne uczelnie, startupy i tak dalej, kupujcie, no nie tanie, ale znacznie tańsze od Blackwellowych AI-ów 5090. Tak stawiam, że będzie ta prezentacja wyglądać. No i paradoksalnie, niestety, nie mamy dużo informacji o kartach pokroju 5070, o serii 5070. Mamy specyfikację, ale nie mamy ani zająknięcia się o cenach. A wydaje mi się, że to będą no, jedne z najciekawszych kart graficznych tego pierwszego kwartału 2025 roku. Jest jeszcze gdzieś tam RX-y, są gdzieś tam od AMD na horyzoncie. Być może o newsa na ich temat jeszcze się pokuszę, ale na chwilę obecną wygląda to tak, że te RTX-y serii 70, 50, 70, 50, 70 Ti to może być coś fajnego, zwłaszcza 50, 70 Ti, Wszystko zależy od wyceny. Już Wam tłumaczę dlaczego. Bo 5080 będzie bardzo fajną kartą graficzną. Tylko będzie miała jeden problem. Gigantyczny gap cenowy względem 5090. Tutaj Nvidia się nauczyła. Gap cenowy, czy ta przerwa, ta różnica cenowa pomiędzy 4090 a 4080 była niewielka. Tam było 2000 zł, a różnica w wydajności była gigantyczna, więc każdy mówił, nie, po jakiego grzyba mnie te drogie i tak w sumie średnio wydajne, znaczy zarąbiście wydajne, no ale za te pieniądze 4080. Ja już sobie wolę dorzucić te dwa koła, no jest dużo, bo jest, ale zyskując dużo więcej VRAMu, dużo lepszą wydajność i kupić 4090, przez to 4080 praktycznie się nie sprzedała. I teraz Nvidia robi smart move. Po co obniżać cenę 5080? Podwyższmy cenę 5090. No jakby nie patrzeć, no jest to też karta dokokszona na maksa, tam jest 32 GB pamięci VRAM i tak dalej, i tak dalej. Więc już ta przerwa cenowa jest niemal dwukrotna. I to już nie jest dopłać 2000, 3000, czyli tam 20-30%, to już jest niemal zapłać dwa razy więcej, bo tak to prawdopodobnie w przypadku niektórych modeli niereferencyjnych będzie wyglądać, że ta cena będzie dwa razy wyższa niż 5080. Wydajność prawdopodobnie też, no ale to już nie jest prosta dopłata, tylko to już jest naprawdę gruby pieniądz, wiecie, który musicie wydać na kartę graficzną. W związku z tym cena 4080, 5080, przepraszam, obawiam się, że może wzrosnąć. Przez to, że ludzie zamiast celować w 5090 będą stwierdzali, że nie, okej, nie, kupiłem 5080. W ogóle 5080, taka ciekawostka, ponoć ma zadebiutować w sklepach przed 5090, więc 5080 zobaczymy być może nawet wcześniej. Nie wiem, to są tylko takie przecieki, ja nie mam żadnych niestety dość, a chciałbym. Żeby to wiedzieć, no to tu odpowiedź poznamy 7 stycznia, więc już za tydzień z kawałkiem, tak? Tydzień? No z kawałkiem, dosłownie tydzień, 2 dni. Poznamy odpowiedź, Jensen wyjdzie na scenę i nam wszystko powie, jak życie wygląda, nie? I my tylko będziemy chłonąć, pić z jego boskich słów jak nektar, co on tam do nas przemawia i tyle w sumie. I tyle nam pozostanie, co my możemy więcej. Więc dowiemy się już tego wszystkiego za tydzień. Natomiast no jeszcze spekulując dalej, seria 40, 5070, no moim zdaniem, no patrzcie tutaj, 5070 Ti dostanie 16 gigasi na 256-bitowej szynie danych. To jest de facto ta sama konfiguracja pamięci co 5080. Dobra, Rdzeni cuda mniej, no ale no jakoś niedużo mniej. No i teraz wycena tej karty będzie definiować to, czy będzie to karta zajebista i ludzie będą chętniej sięgać po 5070 Ti, czy będzie to karta taka mech, a wolę dopłacić do tej jednak 5080. Ja się boję, że cena 5080 nie spadnie, a wręcz wzrośnie, a z kolei cena 5070 Ti jest nam nieznana, więc ciężko stwierdzić, jak ta karta będzie wyglądać na całym rynku. Wiadomo, że 5080 poniekąd zastąpi 4090. Fun fact, w tym konfiguratorze tutaj cena 5080 jest niższa od 4090. To by nam sugerowało, że po pojawieniu się na rynku przynajmniej taka cena sugerowana będzie niższa od obecnej i też sugerowanej pierwotnie ceny MSRP 4090, a wydajność może znajdować się na bardzo zbliżonym poziomie. Ja stawiam nawet, że 5080 będzie wydajniejsza od 4090, więc tak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o 4090, to wyciekły też potężne zdjęcia PCB tejże 4090. Potężne zdjęcia, które są tak potężne, że widzieliście, jak się długo musiały ładować. Gigantyczne, największe w historii rdzeń, cała masa pamięci, oczywiście w dwugigowych modułach. Tu mamy 5, 5, czyli 10, 14, 16 razy 2, 32 giga pamięci, potężny, potężny 70, a nie, tu Volta miała większy. Volta miała większy rdzeń jednak. Volta swoją drogą też chyba kosztowała 10 koła, nie wiem, czy kojarzycie tego Titana V? Chyba kosztował 10 tysięcy na starcie. No i szkoda tylko, że nie znamy ceny. 5070 Ti, ale zobaczymy ją też prawdopodobnie na konferencji, gdzie Jensen nam to wszystko zapowie, więc odpowiedź na cenę 50... A czekajcie, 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 sprawdzimy w tym konfiguratorze. Czy nie ma tu 50 70 Ti? Uuu, na to nie wpadłem. Na to nie wpadłem, a to może być to. Na razie nie widzę. Nie, nie widzę, bo tu już jest 40. No nie widzę. Nie widzę, nie ma jej niestety. Nie ma jej, nie ma jej 50 70 Ti super. Niestety nie ma. Nie ma tutaj 50 70 Ti, więc sugeruję to, że ona wejdzie do sprzedaży jednak później, że najpierw zobaczymy, nie wiem, naprzemiennie 5090 albo 5080, a dopiero chwilę później zobaczymy 5070 Ti prawdopodobnie w lutym, tak żeby na walentynki ktoś mógł kupić 5070 Ti. Ja mogę dostać, także ja przejmę z chęcią, naprawdę, z chęcią, przytulę, naprawdę, tak.
Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Wiemy już niemalże wszystko. No, ja cenę też, dobra, już tu się mogę pokusić o jakąś tam spekulację na temat ceny 5070 Ti. Wydaje mi się, że będzie to okolica 5000 zł z racji tego, że ta różnica wydajności między 5080 a 5070 Ti nie powinna być aż taka duża. 5070 Ti będzie wydajnością moim zdaniem na poziomie 4080 Super, więc nie może być od niej ani dużo tańsza, ani dużo droższa. Na chwilę obecną chyba z tego, co się orientuję, 4080 Super są wyceniane na jakieś 4,5 tysiąca złotych i mniej więcej też tak bym widział wycenę 5070 Ti, że będzie to okolica 4,5-5 tysięcy złotych. A co dalej, co więcej, no to po co teraz spekulować, poczekamy sobie tydzień do premiery serii 5000, który może dla Was zrelacjonuję, chociaż z tego, co się orientuję, konferencja jest chyba dziś o 3 w nocy naszego czasu, więc mało kto to będzie oglądał, ale być może ja się pokuszę, żeby tu sobie zrobić taką konferencję, a może zrobimy sobie rewatch, nie mam pojęcia. Na chwilę obecną robimy tak, że już wiemy wszystko i czekamy na konferencję. I chyba, że jakiś mocny, mocny tutaj news nam wpadnie przez ten tydzień, jakieś pewniaczki, nie wiem, zdjęcia Jensena z cenami kart graficznych w kuchni, no to wtedy przyjdę do Was z Tech Newsem, ale na chwilę obecną wydaje mi się, że już czekamy z niecierpliwością na premierę tych kart bez jakiegoś no już bez jakichś takich specjalnych oczekiwań co do tego, co tam zobaczymy. No może cena 5070 Ti jest dla mnie taką największą niewiadomą. Cała reszta jest już poniekąd wiadomą. No nawet ta wydajność, no wiadomo, no 5090 będzie w pizdu najmocniejsze, będzie panie, łopanie i jeszcze trochę. 5080 to będzie karta na poziomie 4090, być może nawet troszeczkę wydajniejsza, aczkolwiek cena by sugerowała, że może mniej wydajna, natomiast ja stawiam, że ten poziom 4090 będzie. 5070 Ti to będzie cena, znaczy poziom wydajności co najmniej 4080 Super, więc no wydajność znamy, ceny mniej więcej znamy, daty premiery no pewnie jeszcze się nam pokażą, wiadomo, ta konferencja zapowiadająca to jest chyba 6 albo 7 stycznia, więc za tydzień, no a potem premiery sklepowe też prawdopodobnie w styczniu. No i potem już nuda, potem już będziecie testy u innych ludzi oglądać, bo ja to pewnie na razie nie powącham takiej karcioszki od Nvidia, ale może, kto wie.
Nvidia, wiecie co, jak coś, to dajcie znać. Dam wam adres. Dobra, dzięki wielkie jeszcze raz. Jakbyśmy się nie widzieli, ale mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy. Nie tylko jutro, ale i pojutrze. Przed jeszcze kończących rok jakichś moich podsumowaniach, bo co roku sobie takie robię i znowu bym chciał takie zrobić. Więc jakbyśmy się nie widzieli, to życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym 2025 roku, ale mam nadzieję, że jeszcze będziemy się widzieć. A tymczasem życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku. Cześć!